Jaką miałeś moją first impression?
Na temat ciebie? No ja ci mówiłem, słuchajcie widzowie, ja napisałem do Manianeczki, bo to było tak, wchodzę, ona mnie tam rajdowała z czterdziestoma widzami, ja miałem sto, czy dwieście, obojętne, też mało bardzo.
Mhm.
I ona mnie rajdowała, ja dziękuję Manianeczka. I ja się pytam Lewusa, kim jest Manianeczka? I ona mówi, a taka w szachy gra. No ja wszedłem do niej na streama i tam siedzi taka <laughs> rozwalona. Te, nogi na, nogi na ścianie, czat rozkablirowany w pizdu. Czat zasłaniał kurwa szachy, nie? Jeszcze jej kamerka, wszystko krzywo ustawione, śnieg padał. W ogóle ten śnieg to ja tydzień temu jej wyłączyłem, czy tam trzy dni temu. Wszystko tak rozkalibrowane, że tam się nie dało siedzieć. I ten śnieg jeszcze, mówię ci, że ścinało się, ona sceny co chwilę jebała, pół było ucięte, dalej tak masz zresztą, tylko już to ładnie wygląda. I ja tak mówię, jasna dupa, nie? Fajnie, że chociaż w szachy gra. <laughs> I mówię, <clears throat> patrzę, gra na czeską. Więc napisałem do niej siema. Czy jesteś... Na czacie napisałem siema, czy jesteś zakontraktowana na czeską, czy możemy zagrać na innej stronie? Ona, <laughs> a jak myślisz? Ja mówię, no tak, ale ja debil, przecież gra na czeską to jest zakontraktowana, bo ona tak o tym czeską gadała. <laughs> No i takie first impression, że no dobra, no jest taka laska, nie wiem. Taka, wiesz co, jakbym miał powiedzieć to słowo, to chyba taka urocza? To siedzisz po prostu, nie wiem. Pierwsze first impression. I potem napisałem do ciebie, dodaj mnie na Facebooku, zaakceptuj, bo muszę cię coś zapytać.
No, no, no.
Ja napisałem do Manianeczki, widzowie, siema, to jesteś zakontraktowana czy nie?
No.
Czy tam nawet siema, to powiedz mi, jak się zakontraktowałeś, tam na jakich zasadach, a ona tak, i gościu, X D D D D. Ale nie jestem zakontraktowana. Potem była Atonara. Chyba, czy nie, czy było inaczej?
Nie wiem, ja pamiętam, jak mi wysłałeś zdjęcie lodówki, bo rozmawialiśmy.
<laughs> S? Widzicie?
<laughs>
<laughs> Ej, nie, bo wy... Dobra, widzowie, bo wy tego nie rozumiecie. Ona też tego nie rozumiała. W... Trzy lata mieszkałem w Warszawie około i wróciłem, wróciłem do, do domu rodzinnego. Znaczy nie to, że po trzech latach, ale tak wróciłem e, pierwszy raz po dłuższej przerwie. Yy, wróciłem po dłuższej przerwie do e, tego, do, do siebie, do miejscowości rodzinnej. Otwieram lodówkę, a tam kurwa tak, szyneczka Boża, ser żółty, masło, kabanosy, pomidor, yy, ser biały, jogurty, ketchup, majonez. Wiesz co to znaczy? Jak jesteś studentem, to ty otwierasz lodówkę i zapomniałeś, że w ogóle ją od prądu odłączyłeś i że ona nie działa. A wchodzisz do domu i takie bogactwo. Więc pomyślałem, że ona też jest na studiach i że doceni ten widok. Ale manianeczka jest bananem z mężczyzn. <laughs> I o nie, normalnie Johnny Walker leci z kranu, więc no trochę zjebawszy, ale byłem sobą przynajmniej. <laughs> To się liczy.
Ja miałam takiego mindfucka, nie no, ogarnijcie, że pisze do was gość, no nie? I to sobie pisze takie tam cokolwiek, jakiś small talk i, i, i no, i dosłownie nie wiem, no po pół godzinie rozmawiania gościu wam <laughs> nagrywa, co ma w lodówce.
No dobra, brzmi to mega zabawnie, ale zobaczcie, jakie to dla mnie ważne było. Tak... Kolacja? Wow. Kolacja. <laughs> Nagrać wam kolację, widzowie? <laughs> Ej, ale jak teraz mi o tym opowiedziałaś, to mi się zaświeciła lampka. Yy, jaki ze mnie dzban, że ja tak zrobiłem. Po prostu ja taki z sobą byłem od początku. Powinienem ukryć to przed tobą, że jestem pierdolnięty <laughs> i że się cieszę z lodówki pełnej.
Dobrze. <laughs> Nie no, no ja miałam mindfucka i aż takiego, że zaczęłam mieć, napisałam do Lewusa i byłam takie: pa, mam zdjęcia lodówki.
Jasna dupa.
Bartek.
Ej właśnie widzowie, bo to nie w porządku jest. Przez całą moją znajomość z Manianeczką, ja rozmawiam tylko z Manianeczką, a Manianeczka z jakimiś pięcioma osobami o mnie i jeszcze wy wysyłaliście jakieś szoty, jakieś rzeczy i ona potrafiła się nie odzywać do mnie przez to, co było na szocie. Naprawdę. A ja taki, wiesz, kończę stream. O, dzięki Jedrula. Ja taki, ten, zdziwko posiadane, biorę te potem, przychodzę po streamie, piszę coś do niej? Nic. Godziny później nic. W końcu spotykamy się jakoś na Discordzie, ona fajne rzeczy na streamie powiedziałeś, tam jakieś wycięte z kontekstu coś. Tak było, pamiętasz? By- było też nie wycięte z kontekstu, to też ci muszę przyznać.
Nie no, Bartuś. Nie no, Bartuś, słuchaj. Jest jak jest, no.
No dawaj, mów.
Nie, tam. Je, jest jak jest.
Nie rozumiem teraz tego, co mówisz.
No ewidentnie, no. Niektóre rzeczy, może niektóre rzeczy były wy, wy, wycięte, ale no niektóre były prawdziwe. Ale trudno, się przyzwyczaiłam, bo Bartek, ty masz bardzo taki ostry charakter, w sensie,
Well, you know, from time to time.
no.
Quite often, actually. In the summer, in the summer when it's nice.
Po prostu ja nie rozumiem dużych rzeczy ilości, rozumiesz?
Winter, not so much. There's less people, raining, walking, you know, quickly.
No nieważne. Więc, ale nie byłam obrażona, po prostu jakoś nie pisałam i tyle.
Sure. The summer is nice and the girls are dressed better, so kind of, yeah.
A potem jak chciałeś konfrontację, to ci mówiłam, czemu, czemu jest mi przykro.
Yeah, okay.
Widzowie, magiczna moc...
Not the best, that's true.
Magiczna moc Manianeczki jest taka, że ona może używać pewnych argumentów przeciwko mnie, a te, które ja bym użył przeciwko jej a propos naszej znajomości, mogłyby, powiedzmy, <laughs> no nie, nie, niekoniecznie pozytywne są. Chuj w nią kolacja czeka? A no tak. A znaczy z czatu przeczytałem, Manianeczka. <laughs>